W tym filmie chcemy przedstawić Wam pana Tomasza Glebę. Większość z nas zna go jako nauczyciela WF-u, jednak jest on też opiekunem SKS-ów z siatkówki oraz trenerem w Gnieźnieńskim Stowarzyszeniu Triathlonu. Dlaczego podjął Pan decyzję, aby związać swoje życie, także zawodowe, ze sportem?
Nigdy się nad tym nie zastanawiałem. Dobrze mnie słychać?
Tak.
Dobrze, fantastycznie. Nigdy nie zastanawiałem się nad tym, co mam robić w przyszłości i nad tym, czy mam życie swoje wiązać ze sportem, czy nie. To wszystko samo się potoczyło jakoś po prostu, a pozwoliłem, żeby los zdecydował za mnie i tak jakoś się stało. Gdzieś jako dzieciak aktywnie uczestniczyłem we wszystkim, co się dzieje wokół mnie, w każdej grze, zabawie i w konsekwencji pewnie, tak myślę, tej aktywności fizycznej stałem się WF-istą i stałem się też trenerem. Górnolotne słowo, a trener, ale na pewno jako działacz i aktywista w ramach dyscypliny, którą bardzo sobie cenię, czyli triatlon. I tak się po prostu stało samo. Nie przeszkadzałem losowi.
Jaki wpływ ruchu na zdrowie psychiczne obserwuje Pan u swoich podopiecznych?
Oczywiście pozytywny. Zewsząd płyną same pozytywy, jeśli chodzi o aktywność fizyczną. Przede wszystkim możliwość odstresowania, wyładowania, bycia w społeczności, a w związku z tym, że jesteśmy zwierzęciem stadnym, to bycie w społeczności jest bardzo, w grupie jest bardzo ważne. Nabywamy umiejętności współpracy, radzenia sobie w trudnych sytuacjach, wspierania się nawzajem. Więc myślę, że tylko i wyłącznie, a już nie wspomnę o dobroczynnym wpływie hormonu szczęścia po starcie, po zawodach, gdzie bez względu nawet na wynik, samo to, że dobrnęliśmy czasami do mety, do finału jakiegoś, wywołuje u nas pozytywne nastawienie, pozytywny oddźwięk, wybuch endorfin i wspaniałe samopoczucie. Więc chyba tylko pozytyw.
A jak własne treningi wpływają na Pana samopoczucie?
Tak. Idealnie. Świetnie się czuję ze względu na to, że mogę trenować z takimi ludźmi jak ty, z moimi triatlonistami, że mogę przebywać w takim sportowym, świeżym środowisku, aktywnym, wesołym, pogodnym, pełnym pomysłów. Dzięki temu pewnie też Średnia wieku, która gdzieś tam się przewija przez moje treningi, też mnie troszeczkę odmładza podświadomie. I tyle, no, czuję się fantastycznie. A poza tym jeszcze fizycznie tak się realizuje, nie ma tego siedzenia gdzieś tam i rzeczywiście czekania, nie wiadomo, na najgorsze, tylko cały czas pędzie takim sportowym, dzięki czemu myślę, że fizycznie mogę podołać wszelkim przeciwnościom życiowym.
Co sprawia Panu największą radość w prowadzeniu treningów?
Nieprzewidywalność treningów, nieprzewidywalność tego, co będzie się działo, wypływającą czasami z jakichś właśnie stanów emocjonalnych moich zawodników, sytuacji ich życiowych, ale także wynikającą z jakiejś wewnętrznej kreatywności zawodników, która gdzieś tam podczas treningu, podczas meczu, podczas turnieju, podczas zawodów się ujawnia i możliwość reagowania wtedy na bieżąco, też wymyślania, bo też dzięki temu myślę, że trener staje się, rozwija swoją kreatywność, staje się bardziej kreatywny, bo też niektóre sytuacje go zaskakują, więc chyba ta nieprzewidywalność i ta ciągła kreatywność na zajęciach, brak nudy, rutyny, to jest chyba to, co nas wszystkich trenerów chyba kręci.
Czy jest jakaś rada, jaką mógłby Pan udzielić osobom, które chcą zacząć uprawiać więcej sportu?
Tak, nie zastanawiajmy się, tylko wyjdźmy dzisiaj, ruszmy cztery litery, nawet chociażby poprzez spacer, poprzez spotkanie z rówieśnikami w parku, gdziekolwiek. I niech to będzie ten pierwszy dzień, podczas którego to pierwsze wyjście, ten pierwszy trening, podczas którego na przykład możemy się w dwójkę, w trójkę ugadać, ok, dzisiaj zaczęliśmy od spaceru, od spotkania w Pepco czy w innym tudzież markecie, a jutro już pójdziemy pobiegać, pójdziemy na siłownię. Nieważne, czy to będzie siłownia, czy to będzie bieganie, czy to będzie pływanie, jakakolwiek aktywność i możliwość współpracy, bycia razem, a przy okazji dbałość o swoje ciało, o swój umysł. To jest najważniejsze, zaczynajmy od razu, tak? Nie ma od postanowień noworocznych, nie wiem, wielkanocnych, bożonarodzeniowych. Jest postanowienie tu i teraz, dzisiaj zaczynam i to jest najważniejsze.
Bardzo dziękujemy za rozmowę i poświęcony nam czas.
Bardzo proszę.